Dzień dobry, a my kulturalnie za nią. Zaraz, zaraz ktoś powie, że nie morsowanką.
Morsowanko.
To przyjdź i pokaż, jaka ta woda jest ciepła. No zobaczysz, jaka ta woda jest ciepła.
Już paru takich było mądrych.
No. Dlaczego nikt się nie kąpie, jak jest taka ciepła?
To się śmiali.
Bo jest zimna. Tylko słońce świeci. Pamiętajcie, pięć elementów.
Tylko tyle.
Ogień, powietrze, eter, ziemia i woda.
Właśnie.
Jak jest balans w pięciu elementach, to nie ma chorób. I dzisiaj, jak mamy słońce na Krecie, to mamy pięć elementów. Jest słońce, delikatny wiaterek. Eter jest zawsze, bo eter jest, to jest energia z prany. Ziemia, stoimy na boso na, na piasku.
Piasku.
No i woda, teraz wchodzimy do wody. I jest, to jest najlepsza forma terapii. Nie trzeba wtedy, już nie będę mówił, gdzie nie trzeba iść, bo zaraz mi zablokują film, ale wiecie. Natura, natura, naturoterapia, widzicie, już polskiego się zapomina, bo my w Ameryka to...
Naturoterapia.
<laughs>
Było to. Tylko nogi pomoże ci. Ja nie tylko ten, do pasa chociaż.
Anno, woda ciepła czy zimna? Mów.
Ojej, lodowata.
No właśnie.
Kurczę, co z tego, że jest słońce, ale woda jest lód.
Lód, nie?
Lód, normalnie lód.
<laughs> Przeważnie jesteśmy przed śniadaniem na czczo, ale dzisiaj tam zeszło nam z czytaniem książek za długo.
<laughs>
To jesteśmy po śniadanku, jest południe, dwunasta. Przez to mamy więcej czasu, przez to na początek pochodzimy spokojnie na boso. Przygotujemy ciało, żeby od razu nie wchodzić, bo wiecie, żeby nie dostać jakiegoś, wiecie, zawału. Trzeba powoli krew chłodzić, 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 wchodzić, wychodzić, wchodzić, wychodzić. Skupić się na oddechu i później to będzie przyjemny chłód.
Podróżniczką słynną, podróżniczką Anną. <laughs> Na ławeczce.
Jak się rozbierzemy?
Tak, jak się, jak wyjdziemy.
O. Tak, tak. Dobra, jesteśmy już po kolana. O, można powiedzieć jajniki. <laughs> No, jesteśmy do pasa. Już zimno. A zobaczcie, jak, jak, co tu jest pięknego w tej Krecie, że mieszkamy nad morzem, godzinę trasy samochodem i tam są przepiękne góry.
To jest dramat.
Dobra, ja idę sam, bo Ania mówi, że za zimna dzisiaj. No bo jest zimna, naprawdę.
No jest, jest.
Jest zimna. Naprawdę.
Drętwieje wszystko.
Krioterapia dzisiaj. Wczoraj była z dziewczynami joga. Dwie godziny. Dzisiaj krioterapia, zimna woda.
Ojej, ale ja.
Jutro bardzo długi spacer. Medytacja, modlitwy codziennie. Cześć. Jak masz na imię? A to ciebie kiedyś karmiliśmy za nią. A, o jaki ty ładny jesteś. No, no pokaż się tutaj, no. Co jesteś? Imię twoje, no.